Dzień dobry, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale z GeoGuessr. Jak widzicie, jestem sobie już w gierce na Daily Challenge, ponieważ jest to ostatni, myślę, jak na razie Daily Challenge puszczony w niedzielę. W przyszłym tygodniu, czyli już od piątku, możecie spodziewać się filmu z rankedów. I gdzie ja jestem? Żółte pachołki, to jest prawdopodobnie Islandia. Chociaż, no nie, to jest raczej trochę więcej lądu. No jakieś dziwne znaczki, <laughs> jakieś dziwne znaczki. Moje ulubione określenie po prostu poruszania się po świecie. GeoGuessr, gierka przepiękna, gierka, która ma obecnie swój World Cup jeszcze. 85 na Husavik. Husavik. Reykjavik? Husavik. Husavik, o. I 9... Dobrze, dość dobrze mi dzisiaj pójdzie chyba, patrząc po tym. 8, 4, 5. Oho, no to się zaczyna. Albo zjazd na... O! Że kliknę tu. Skrzyżowanie! O! Chwila, chwila. I kawałek od skrzyżowania. I za mną jest rozjazd. Czy ja jestem teraz gigageniuszem? Czy ja jestem gigageniuszem, czy nie? Uwaga. Nie jestem. Trochę kilometrów dalej. 8, 4, 5, a 8, 4, 5, to właśnie zignorowałem to 8, 4, 5 totalnie. To niestety my bad, ale no 19 kilometrów. Jak na mój poziom. Nie uważam, żeby to było źle. Oczywiście ciągle się trzeba doszkalać i douczać, także nie jest źle, mogło być lepiej. Mamy takie różne na początku, a nie pojedyncze. No i to jest grupa języków szlaczkowych. Czy jest w stanie coś mi powiedzieć? O, halo, policja. Że to jest bardziej niż mniej Katar. Czy jest taka mapa w WOcie z takimi budynkami? Jest taka mapa w WOcie z takimi budynkami. Ale jest tam jakiś fajowy znak. No i właśnie, w piątek wleciał filmik. W sumie on wlatuje automatycznie chyba teraz, nawet jak się nie mylę. W którym miałem gorszy o wiele internet, bo internet z telefonu. I tam się tragicznie grało, nie mogłem w ogóle szybko jechać. Nadal niestety szybkie jechanie powoduje to, że mam czarny ekran. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Niestety. Być może przeglądarką. Okej, jakie ty masz blachy? No, blachowe. Czemu ten znak nie ma normalnego języka? Już wszystko jest w szlaczkowym. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to niepokoi. Ponieważ jest jeszcze opcja, że szlaczkowe gdzieś tu są, nie? Oj, oj, oj. Czy ja będę robił bardzo dużego hedge'a w tym momencie? No nie jestem w stanie rozpoznać kraju.
Znaki wszystkie we szlaczkowym. Fiu, fiu. Może to jakaś informacja? Nie, roboty, ale po szlaczkowemu. No nie rób mi tego. Od prawej do lewej. Petra. Chyba dobrze kliknę, co? Że to jakaś jeszcze ewentualnie. O. Dobrze kliknąłem. Kraj, chyba. Nie. Nie dobrze, ale dobrze, dość blisko. Dobrą grupę krajów. Czy to jest... O, Jordania, tak? Czyli kraj, który doszedł niedawno do GeoGuessera. Co nie mogłem na copyrighta spojrzeć, to by może mi coś podpowiedziało. Co my tu mamy za to? Czy mi to coś podpowie? No i tak to jest, powoli ten GeoGuessr się próbuję odnaleźć etap. Nie jestem najlepszy jeszcze, może tak powiem. Jeszcze to mi daleko brakuje do bycia najlepszym. TV. TV. Telewizję mają. Ale czy to jest jakaś flaga, czy to jest... Nie, to jest jakieś takie dzikie coś. Takie niebieskie na... Oj. Takie niebieskie na rejestracji w Ameryce. Prawdopodobnie południowej. Co? Cóż to za dziwne tutaj globusy. O! Argentyna. Argentyna i takie wcięcie. To jest duże wcięcie. Tam jest małe wcięcie. Tutaj? Coś takiego? Dobrze! Ej, nie kliknąłem. Chciałem w to miasto kliknąć, ale miałbym 5000 w Argentynie, jakbym wolałem z daleka schedżować sobie trochę, ale jakbym tu kliknął w miasto, w środek, powiedzmy klikam w środek, no to miałbym, to miałbym bardzo dobrze. Takie typowe argentyńskie słoneczko, a tu jest typowo czerwone auto. Co robiło czerwone auto? Sprawiło, że nie wiem, gdzie jestem, na pewno. Tereny pozamiejskie, miejsko-wiejskie. Okej. Znaki jakieś takie dziwne. O ty, ale flaga mi się odbiła. Jeszcze nie wiem skąd dokładnie, ale bardzo ciekawa flaga. No to mamy kraj. W takim razie, czy to na stacji oni też mają oznaczenie przypadkiem? Chyba nie. Jeżeli dobrze mi mignęła flaga, to wiem, w jakim kraju jestem. Że to coś więcej jestem w stanie znaleźć. Hot dogi na stacji, no to tak średnio, nie? Czy tu jest, tak, jest tu kolejna flaga. Czy tu jest duży znak? Nie, to jest baner. Nie, to jest znak. 419 na coś?
Mam minutę na poszukanie. O, B i chyba to takie to się P czyta? B. O, to chyba to jest. I to jest 190 km. Czyli co, klikam tu? I nie tu jednak. Na granicy z Mołdawią. Dobry kraj, dobry kraj. Dobry kraj. I ostatnim wyzwaniem będzie trekker. Trekker dzisiaj. O moj, oj, oj, oj. Tylko gdzie? Los Mar Supplies. No to trzeba sobie kawusiłek wziąć. Jakiś brazylijski, być może trekker? No, szukanie informacji na trekkerach. Trochę wyższa szkoła jazdy. Na pewno ci ludzie tutaj to raczej Latynosi niż Europejczycy. Jeszcze grupa turystów może mi powiedzieć, gdzie ja jestem. O! Pardo Cafe, Brown Beer. Ursus Arctos. Pepsi! Czyli to nie może być kraj obrażony na Amerykę na pewno. W sensie USA. Czyli gdzie ja mogę być? Jest szansa na... O! Pa! Szary wilk. Występuje... Coś ty z tą mapą tu zrobił? To GeoGuessr. Nie, ta mapa po prostu taka dzika jest. Występuje na tym pasie... Co? Ojej, oj. A tu jest cieplutko. O. Zoom. No. Będzie jakaś Brazylia chyba kliknięta, co? A może nawet Brazylia, Brazylia? Macie tu coś? Zoologito de Brazylia, dobra. Zoo w Brazylii. Niech będzie, ale to są żyrafy. Pandy. No nie wiem. Może. Się dowiem, że to była Gwatemala. W Guatemalio. Zoologico de Aurora. Aurora to postać z ligi? Niestety, niestety. Nie ma tego. Ale jeszcze powiem tak, zagram szybką Polskę, żeby ewentualnie na pajaca wyjść na tym odcinku. Taki bonusik dla was specjalnie. No to już wiem, że nie znajdę tego. Z tego znaku Unii. Końskie. Jakbym pojechał w inną stronę prawdopodobnie. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Prawie 20 tysięcy na Polsce, no niestety lokacje dzisiaj, poza tą jedną tam przy jeziorze, nie oddały. Trzymajcie się i na razie, hej pa. Cześć!